Hej kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam urodziny, dlatego otwieram prezki, które właśnie zbierałam w sumie od pierwszego listopada. Myślałam, że ich będzie mniej, a ich jest naprawdę sporo. No ale dobra, otworzymy sobie. Gdybyście słyszeli jakiś szum, to mam włączoną klimatyzację tak jakby na grzanie. No wiecie, o co chodzi. Po prostu mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzało. Zrobiłam też sobie jakiś taki, jakiegoś takiego urodzinowego looka na szybko, bo go robiłam przed szkołą. Chciałam, nie wiem czemu, użyć, jakby po prostu chciałam użyć do tego looka tą szarfę z eventu. Udało mi się, użyłam. Ym, no i co jeszcze chciałam powiedzieć? A dobra, yy, i ja jak zwykle yy, biorę udział w sumie w wielu konkursach, jakichś losowaniach, rozdaniach, wiecie, yy, w czymś tego typu. Dlatego gdyby na przykład pisało coś, nie wiem, gratulacje wygranej z konkursu, czy jakoś tak, to po prostu nie będę tej osoby pozdrawiała. Będę, nie, no mniejsza to, zobaczę. Yy, dobra, czekajcie. Yy. Okej. No już otwieram. Yy, dobra, no to... Okej. Yy, Ereszkigal pozdrawiam. Tutaj właśnie piszę nety. Dziękuję bardzo. Yy, Laura trzy sześć trzy Kuki, pozdrawiam. Dziękuję. Przez to, że dawno nie otwieram presków, bo wiecie, zbieram ją, to teraz, wiecie, mam taką... Wiesz, ciągle mówię, wiecie, no, <laughs> mniejsza to. Mam taką większą ochotę na otwieranie ich, no, rozumiecie, mam nadzieję. Adasiek Ami, pozdrawiam. Dziękuję bardzo. Ewcia, Mewcia dwieście sześćdziesiąt cztery. Jak będzie ktoś, jak będzie jakby ktoś, kto ma właśnie na przykład trzy liczby, to będę czytała dwa sześć cztery. Jakby w tym przypadku, więc wiecie. Pozdrawiam. Dziękuję. Oliwka osiem cztery dziewięć pięć, właśnie o takich liczbach mówiłam. Pozdrawiam. Dziękuję. Jakby od kogoś było, kil było kilka presków i to po prostu pozdrowię tylko jeden raz, chyba żebym zapomniała. Amci X X X, pozdrawiam. Dziękuję. Oliwka osiem cztery dziewięć pięć, to, to już pozdrawiałam. O, dziękuję bardzo. To jest chyba ta bluzka. Tak, to jest ta bluzka. Jeszcze mam taką jedną całą białą, ale wiecie. Bardzo dziękuję. Yy, dobra. Wracamy do otwierania.
Yy, Awa pięć jeden pięć jeden pięć. Mam nadzieję, że to przeczytam to, że coś czyta Awa. Yy, pozdrawiam. O, dziękuję bardzo. Yy, Wiktoria osiem siedem cztery sześć na odcinek. Pozdrawiam. Dziękuję. Yy, Amelia siedem osiem zero dwa, pozdrawiam. Dziękuję. Florka sto dwadzieścia trzy. A właśnie, żebym nie zapomniała, bo tak mi się przypomniało, to jakby teraz z, no wiecie, tym pakietem, co jest, nie będzie ariadaria M S P dwa News, dlatego że no po prostu tych newsów w sumie to ten news jest tylko jeden, czyli ten pakiet. Pewnie nagram po prostu jakiś taki krótki filmik, który nazwę, nie wiem, oceniam pakiet, czy coś, czy coś w tym stylu, yy, ale ariadaria M S P dwa News nie będzie. Yy, taka informacja. Yy, dobra, Florka jeden dwa trzy sto dwadzieścia trzy, nie wiem. Yy, pozdrawiam. Dziękuję. Mówię, takie liczby będę czytał po prostu jeden dwa trzy, a nie sto dwadzieścia trzy. Yy, Truskaweczka M M dwa. Yy, pozdrawiam. Dziękuję bardzo. Ona właśnie do mnie pisała na priv, że yy, ten prezent na urodziny i wszystkiego najlepszego. Nie wiem, czy oglądasz, ale po, no. Poznajcie tą historię na odcinek. Nie wiem, czy... No właśnie, mam ją w Nike'ach, to jest moja Nike'a. Pozdrawiam. O, dziękuję bardzo. Bardzo ładnie zmieniono w ogóle, przynajmniej tak się <laughs> wydaje. Wiecie, ja mam tą jedną Nike'ę, którą tak jakby ciągle zmieniam, bo wszystkie pozostałe znam duże i tak dalej. Dlatego, no dobra, to nie jest film o Nike'ach, ani nic. Z konkursu, no właśnie. A w sumie dobra, pozdrawiam, ciastko czekoladowe. Nie wiem, czy to będziesz oglądała, ale dobra, mniejsza o to. Dziękuję. It's Roszpunka, pozdrawiam. O, dziękuję, to jest właśnie ta szarfa, tylko już zmieniona. Oliwka osiem cztery dziewięć, o też pozdrawiam. <laughs> Dziękuję bardzo. To też już pozdrawiam na odcinek. Chyba pozdrawiam. Powinna pozdrawić. O, dziękuję. Kat Krasnolud na odcinek, pozdrów please. Y, oczywiście pozdrawiam i tutaj ty Wildziara, Wildziara, nie wiem jak się czyta. Y, no to jeszcze raz pozdrawiam. O, dziękuję. Y, możesz wpadać na jej, ja też potem wpadnę. <laughs> Poznajcie tą historię na odcinek, to też już pozdrawiałam. Chyba. Dziękuję, kolejne te skrzydła. Y, będą na następny Halloween. O, dziękuję. Mam już te buty, <laughs> ale są bardzo ładne i pasują do wszystkiego. To są jedne z tych wielu butów, które pasują do wszystkiego. Na odcinek. Tutaj też już pozdrawiam. Dobra, jak kogoś pozdrawiam, to po prostu nie będę mówić. Dziękuję. Nie wiem, skąd są te spodnie, ale bardzo ładne. Ze sklepu. Ale ich nigdy nie widziałam. Dobra, są po prostu bardzo ładne.
Dobra, czekamy. Aż moja mówi star, tak się mówi, dojdzie tutaj. Yy, Olbrzymi nóż trzy na odcinek. Yy, Olbrzymi nóż trzy, Boże. <laughs> Pozdrawiam. Olbrzymi nóż trzy. Yy, dziękuję, też nie wiem, skąd to jest. Dobra, nie będę sprawdzała, skąd to jest, to jest taka ostatnia rzecz. Yy, dobra. Czekam, aż tu dojdę. Krówka Mu dwa, pozdrawiam. To mu przeczytam, wiecie, to tak dłużej, no bo tutaj są dwa U. Dziękuję. Yy, Lila i Ilia. Ilia Sweet. Yy, gratul gratulacje wygranej. Yy, tutaj to jest pewnie z jakiegoś konkursu, więc nie pozdrawiam. W sensie no. Kurde, chyba nigdy nie pozdrawiałam, jak ktoś pisał, że jest z konkursu. Dobra, to nie będę pozdrawiać. Yy, dziękuję, to jest chyba z eventu halloweenowego, ale mówiłam, że nie będę sprawdzać, więc nie sprawdzam. I Zreszpunka to też już, po, też, też już pozdrawiałam. O, dziękuję, ale super! Ej, dobra. Słodka jest ta bluzka. W sensie, że Halloween, ale ten duch jest słodki. Mówię, będzie na przyszły Halloween. Um. O. Dobra. A właśnie, miałam sobie wziąć do ręki jakieś... Przepraszam, że mi się tak teraz, teraz jakby wszystko przypomina, ale ja dosłownie tyle, co y, wróciłam ze szkoły i no po prostu, no i wiecie, od razu otwieram te preski, więc jeszcze nie zdążyłam nic robić. A nie chyba gdzie. Zdmuchnę świeczkę przy okazji. Czekajcie, to się powinno chyba... <laughs> No wiecie, jak urodziny to urodziny. I uwaga... Nie, to... No właśnie. Zdmuchnięte, jej! Dobra. Wracam tam. Mam nadzieję, że się tym ogniem nie oparzę. <laughs> Nie, dobra, to nie pasuje. Możecie sobie trochę pominąć ten filmik, póki ja będę wybierać rzecz, chyba że was to interesuje. Ym, może to... No to jest w sumie fajne. Konfetti. Ojejku. Nie no, jak jest tutaj, to to wygląda normalnie. A, dobra, będę to trzymała. Nie, tylko nawet nie widać. Po prostu nic nie będę trzymała. Lamcia zero zero siedem, a to w ogóle jakiś taki nowy press, dwadzieścia trzy minut temu. Po, pozdrawiam. Dziękuję. Ona mi skomentowała atak, którego zrobiłam, że mam urodziny, wszystkiego najlepszego, więc dziękuję jeszcze raz. Gratulacje. A dobra, to jest gratulacje wygrane jeden, czy to, to, tamto to było jakby, wiecie, drugi press, bo ja się właśnie zastanawiam, czy to dwójka. O, dziękuję. To jest sukienka, którą mam na sobie, tylko że tych róż, te róże mam niezmienione. Na odcinek.
Dziękuję, bardzo ładnie też zmienione. To jest znowu odcinek. O, dziękuję. <laughs> A też jaka... Nie, to też chyba pozdrawiam gdzieś na początku. Dziękuję. Yy, światło to, światło to to dwa, pozdrawiam. Dziękuję, to są bardzo ładne. Poznajcie tą... Nie, też pozdrawiam. <laughs> Dziękuję. Yy, użytkownik został usunięty? Nie wiem od kogo to, ale okej, pozdrawiam. Pamiętam, że jak otwieram prezki, które zbieram przez wakacje, to też tak się pokazywało. A nawet jak ten ktoś jakby nie miał usuniętego konta. <laughs> Dziękuję. Kolejne te skrzydła, ale to nic. I zresztą proszę. Nie wiem co to, nie wiem o co chodzi, ale dziękuję. Znowu użytkownik został usunięty. Chyba że to był jakiś konkurs i o to chodzi z tym, proszę. Glamour. <laughs> Yy, dobra. Yy, dziękuję. No właśnie, <laughs> zapomniałam powiedzieć. Yy, dziękuję. Na odcinek yy, please otwórz na shorts lub na filmiku. Ja na shorts na razie mogę wstawić tylko edity. W sensie na razie chyba ogólnie tylko edity, yy, których już nie robię, więc no. W sensie nie, no może jakieś zrobię, może jakieś niedługo zrobię, ale no. Yy, pozdrawiam, nie wiem czy pozdrawiam, ten, ten jedyny mózg, pozdrawiam, dziękuję. Yy, Nemedzi, Nemedziska? Tak to czytam. Wszystkiego najlepszego, kochana. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. Dziękuję. O, z pakietu właśnie tak mi się zdawało. Ej, dziękuję bardzo. <laughs> Nie spodziewałam się. Bardzo dziękuję. Dobra, czekajcie, skomentujemy status. Neme... Tak? Tak. Um, po prostu napiszemy serduszko. <laughs> Bardzo dziękuję. Bo chciałam pisać z jakiegoś, z jakiego to jest pakietu, bo nie jestem pewna, ale jakoś tak mi się zdawało, że kurczę, to jest chyba z pakietu. <laughs> Dziękuję. Dobra, wracamy i otwieram dalej. Zaraz też w sumie zrobię arta z Płetwackiego. Albo, dobra, teraz zrobię arta. Możecie sobie znowu po, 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 pominąć ten film, przesunąć. Tylko jak wiem, że to jest z pak, to piszę, y, to nie piszę skąd, tylko z jakiego pak. Bo tak to mi nie będę pisał, że z pak. Z jakiego pak. Ej, no naprawdę się tego nie spodziewałam. Nie, dobra, tutaj też. Z jakiego pak? Nie wiem, czy to nie... Nie, w tym, w tym, pakie, w tym paku są inne chyba buty. Chyba że męskie.
Nie wiem, czy to są te. Chyba nie, chyba są trochę inne. Dobra. Ja tylko sprawdzam, czy ktoś skomentował. Dobra, <laughs> dalej otwieramy. I love, Stitch, I love Stitch dziesięć, pozdrawiam. Dziękuję. To jest właśnie ta korona, którą mam na sobie, tylko też w innym kolorze. E, tutaj też już pozdrawiałam. Dziękuję! Czekaj, skąd jest ta potka? Dobra, ja już miałam, ale i tak mega dziękuję. E, o, czekajcie. Chyba ból. O kurcze. <laughs> Dobra. E, Pakiet ból podobno jest trochę, jest trochę warty. Nie wiem, czy to prawda, bo ja się na to nie znam, ale... O, śnieg pada. <laughs> Nie, dura, przepraszam za to, ale mam y, jakby wiecie, okno obok biurka i akurat pada śnieg. Dobra, fajnie. <laughs> Y, Okej. Okay. Przepraszam za to lekkie zamieszanie, że tak powiem. Y, tutaj też już pozdrawiałam. Dziękuję. Amelia się tam... Y, wszystkie prezy na odcinek. No to tak otwieram. Y, dziękuję. Dai Kugi na urodzinki. Y, dziękuję. Dziękuję podwójnie, bo i za presję życzenia. Y, pozdrawiam. No, dziękuję. Y, cy, chyba chodzi o, chyba po prostu Klara zero osiem dwa. Pozdrawiam. Dziękuję. Y, tutaj też już pozdrawiałam. Dziękuję. Y, Dżęziara dwa trzy pięć sześć. O, czekajcie. Dobra. Spaka ból. Jak mam minimum dwa kom o tym samym, no to ja już jestem praktycznie przekonana, że to jest właśnie stąd. Że wiecie, że ta, te rzeczy są prawdziwe, wiecie, o co chodzi. Dobra. Dżęziara dwa trzy pięć sześć na odcinek otworzy, na odcinku otworzy, no właśnie otwieram. Pozdrawiam. Dziękuję. Te łuski też nie wiem skąd są, ale jak będę czegoś tak totalnie wiedział, skąd to jest, to sprawdzam. Okej, ze sklepu. Ej, ale, ej, dobra, bardzo ładne. <laughs> Okej, teraz się postaram już nie sprawdzać. Chyba że coś by mnie tak bardzo ciekawiło, to wtedy sprawdzę. Ale postaram się już nie sprawdzać rzeczy. Wiem, że to już mówiłam, wiem, że to zawsze mówię. <laughs> Erysz Kigel, no i ty, pozdrawiam. Nie wiem, czy już pozdrawiam wcześniej, czy nie. Czy ktoś ma może podobny nick, nie wiem. Albo Luke. Dobra, dziękuję. Yy, Nelcika, małpa, Nelcika, małpa. Nelcika, pozdrawiam.
Dziękuję. Ty... Ej, dobra, to jest, to jest chyba sukienka z eventu letniego. Dziękuję bardzo. E, Część tutaj też już pozdrawiam na, na odcinek otworzyć. Chyba chyba otworzysz. Właśnie otwieram. Pozdra... Nie, pozdrawiam. No, no. Dziękuję. E, ta bluzka jest albo ze sklepu, albo ze sklepowego Rarelk. Nie pamiętam, ale jest bardzo ładna. Teraz, teraz już jestem pewna, że pozdrawiałam. <laughs> O, dziękuję. Dziękuję. Pusinek. Ci, którzy oglądali ostatni odcinek, ci to wiedzą, dlaczego tak dziwnie do tego podchodzę, ale dobra, otwieramy. W sensie dziwnie, no. Możecie sobie zobaczyć filmik yy, z miniaturką, taką wiecie, zrobioną, bo tak to, no. <laughs> Zobaczcie po prostu filmik, on się nazywa chyba yy, Niemiłe, czyli spam pod statusem, czy jakoś tak, a na miniaturce jest miniaturka jakby z M S P dwa taka zrobiona przeze mnie i tam pisze, nie róbcie tak. Yy, dobra, Panko pięćdziesiąt pięć, pozdrawiam. Ojejku, ej, to są chyba włoski z logo za luty. Tak, a ja ich szukałam, bo to jest na, jedyna rzecz, przynajmniej na razie, której mi brakuje zalogowania z tego roku. Dziękuję bardzo. Dobra, zedytowałbym teraz tego arta, ale yy, usunę tylko tego, że szukam tych włosów. Yy, czekajcie. O. Ojejku. <laughs> Zapomniałam, że tutaj podlinkowałam tamtego arta, no mniejsza to. Zobaczcie, bo ja mam ogólnie arta. Mm. Jak zwykle go nie mogę znaleźć. Gdzie on jest? Znaczy już go pięć razy minęłam, tylko że po prostu go nie widzę. O, właśnie tutaj. To jest art z logowaniem z tego roku i mi, przynajmniej na razie, ale wiecie, teraz się już loguję codziennie. Brakowało mi tylko włosów z lutego i teraz je już mam. Mega się cieszę. <laughs> Dobra. Czekam, aż się załaduje i wracamy. Halo? Halo? M S P. O dobra, <laughs> już jest. Okej, idę tam usiąść. Dobra, ale mi krzesło, ale mi krzesło skrzypi, no już nieważne. Team Żabka trzy dwa jeden, pozdrawiam. Dziękuję. R, tutaj też pozdrawiałam. <laughs> Dziękuję. No, tutaj znowu puszinek, no to... Mm. No dziękuję, no ale no... Mówię, przez ten spam pod statusem nie wiem właśnie jakby, jak mam na to w ogóle zareagować. Wiktoria osiem siedem cztery sześć, pozdrawiam. To chyba jeszcze nie pozdrawiałam. O, dziękuję. E, to jest też z eventu. E, na odcinek i pozdrowisz mnie, Maję i Hanię i Igę. Dziękuję za wysłuchanie. E, pozdrawiam Maję, Maję, Hanię i Igę. Dziękuję. Chciałam sobie kupić te róże. One są chyba w sklepie, ale nie wiem, jak już tak nie kupiłam. Florka jeden dwa trzy tutaj chyba pozdrawiałam, ale nie jestem pewna, tylko pozdrawiam. O, znowu halloweenowa bluzka. <laughs> To będzie na przyszły rok. Wika Wiczka dziewięćdziesiąt dziewięć, pozdrawiam. Ej, czekajcie, czy to są czar... Tak, to są czarne paznokcie, ich też szukałam. Ej, dobra. I tak sobie niby żartowałam kiedyś, tak rozmawiam z kimś. Ej, właśnie tutaj macie tego arta. I tak sobie żartowałam, że y, jakby tak śmiesznie by było, gdybym dostała y, na urodziny właśnie te włoski i te paznokcie. Ale <laughs> i dobra, dziękuję bardzo. Bo te, bo te czarne paznokcie wycofali ze sklepu, jakbyście nie wiedzieli. Podobno. Ale ja ich też w sklepie nie widziałam. Dobra. Y, na odcinek zrób z tego look. Jak otwieram przynajmniej dwa preski, to nie robię looka. Jak zbieram preski, to też nie robię looka. Przepraszam. <laughs> Yy, dziękuję. Chyba że mogę w sumie potem nagrać odcinek, jak robię looki właśnie z tych presków od was. Ej, dobra, w sumie fajny pomysł. Chyba nagram. Yy, no. <laughs> Na odcinek wszystkie preski na odcinek. Dziękuję. I tylko... Um, no tak, odtąd są rzeczy z presków. W urodzie też yy, odtąd są te rzeczy z presków, więc ej, dobra, chyba na takie może dziewięćdziesiąt procent, może nawet? Dobra, mniejsza to. Raczej nagram odcinek, jak robię właśnie looki z tych presków. Masz rację, pozdrawiam. Dziękuję. E, Wiktoria, tutaj też już pozdrawiałam. Chyba, ale raczej tak. O, dziękuję. E, Amelia, tutaj też pozdrawiałam. <laughs> Dziękuję. Chyba, to jest chyba drugie mleko od niej. E, Wiciniki X numer trzy, więc to jest chyba z jakiegoś konkursu. Ale dobra, pozdrawiam. Dziękuję. To jest chyba ze sklepu, ale dziękuję. Dobra.
O, w sumie mogę nagrać odcinek, jak oceniam pakiet i wtedy przy okazji, czy raczej jak robię looki z presków, wtedy przy okazji oceniam pakiet. Światło to to dwa, pozdrawiam. Tu też chyba nie pozdrawiałam. Dziękuję. No bo wiecie, niektórzy, niektórzy mają podobne looki albo nazwy, dlatego czasami nie jestem pewna. E, tutaj pozdrawiałam. Dziękuję. E, tutaj też pozdrawiałam na, na odcinek Kochana Pozdryty. Jak ktoś pisze jakby to sam pod kilkoma preskami, to po prostu nie czytam. E, dziękuję. O dobra, już kończymy. E, w sensie, no wiecie, nie narzekam, ale no. Lila Love jeden, pozdrawiam. Dziękuję. E, dobrze, ten, dobrze ten odcinek nie trwa tak długo. I Love Stitch dziesięć tutaj też nie wiem, czy pozdrawiałam. E, dobra, pozdrawiam, dziękuję. I ostatni press od Heart Girl, tak się czyta. E, pozdrawiam. Jakaś muzyka, tylko nie wiem, czy do domku, czy... E, pierwszy raz dostałam jakąś muzykę, ogólnie pierwszy raz w całym moim graniu w M S P dwa, a muzyk mam akurat mało. Tylko sprawdzimy właśnie, czy do domku, czy tutaj. Tutaj. Okej, dobra, przyda się. Bo ja mam właśnie mało muzyk, tak się mówi. Yy, no i dobra, ja już będę kończyła. Bardzo dziękuję za wszystkie preski, za wszystkie życzenia, bo też parę osób pisało. Yy, no i co, mam nadzieję, że wam się podobało. Yy, zostawiajcie subskrypcję, łapki w górę. Oczywiście nie zmuszam, ale już zapomniałam, co ja mówię, jak kończę nagrywać. Dobra, po prostu ja już kończę. Pa, pa!